Tutaj w naszym, powiedzmy, demo roomie na zewnątrz będzie możliwość przedstawienia odciągu z uchwytu spawalniczego oraz odciągu z ramienia. Jeśli Państwo będą zainteresowani, można tam pospawać sobie uchwytem, który ma, lub zobaczyć, jak spawa uchwyt, który ma bezpośredni odciąg z uchwytu przy zastosowaniu urządzeniu z odciągiem. Będzie też urządzenie z ramieniem. Można jeszcze do tamtego urządzenia, które stoi w Vacufill Compact, zastosować taką ssawkę, która służy do odciągu dymów w zbiornikach. Często jest tak, że ze zbiornika nie ma jak od dymów zabrać. To możemy takie urządzenie postawić na zewnątrz, tutaj przewód 10 metrów z taką ssawką wrzucić. Ono jest na magnesie, ale do, wiadomo, stal chromoniklowa czy aluminium jak się spawa, to ten magnes nic nie daje, ale można to wrzucić do środka i to w pewnym wyciąga tam dymy, tak? Bo nie zawsze ta przyłbica, którą ma spawać na sobie, też ona pomaga spawaczowi, a z takim ramieniem, no niestety często jest problem.